Masz nadwyżki energii i kawałek miejsca, gdzie możesz postawić taki serwer obliczeniowy? Obejrzyj ten materiał do końca. Przyjechałem dzisiaj do Nowego Sącza z tym serwerem obliczeniowym, ponieważ mój klient ma problem z nadwyżkami energii i dzisiaj będziemy ten problem rozwiązywać. Jesteśmy w takim opuszczonym hangarze, gdzie jest bardzo dużo miejsca i też nadwyżki energii, w związku z czym zmierzamy do pomieszczenia, gdzie zamontujemy ten serwer obliczeniowy. Listwa antyprzepięciowa już została podłączona. Do listwy antyprzepięciowej podłączyliśmy wtyczkę GoFund, którą skonfigurowaliśmy, połączyliśmy z Wi-Fi, dzięki czemu wiemy, ile koparka pobiera w danym momencie, no i też te informacje są zbierane, później możemy sobie to podejrzeć w skali tygodnia, miesiąca czy nawet roku. No i możemy też zdalnie tutaj zarządzać zasilaniem, dzięki czemu, jeżeli jest taka potrzeba, z aplikacji, z telefonu mogę sobie wejść do aplikacji GoFund i taką koparkę zrestartować. Oprócz tego tutaj zamontowaliśmy również czujnik temperatury i czujnik wilgotności, więc również te informacje nam się zbierają również za pomocą aplikacji GoFund i dodatkowo zostawiamy też klientowi Riser, bez niego karta graficzna nie może działać, więc cały taki zestaw już jest przygotowany. Riser zostaje, reszta jest podłączone, więc serwer obliczeniowy już pracuje, ma odpowiednie temperatury, odpowiednie chłodzenie, cała automatyzacja też jest tutaj podłączona, więc możemy sobie wszystkim już zarządzać zdalnie. Nasz klient już tutaj nic przy tym serwerze obliczeniowym nie będzie musiał robić, ponieważ my mamy do tego pełen zdalny dostęp i aktualnie zamieniamy moc obliczeniową na kryptowaluty, które później wyślemy na giełdę, sprzedamy i zamienimy na pieniądz fiducjarny, czyli taki, jakim posługujemy się na co dzień, na przykład na złotówki. Chodź, pokażę Ci, jak działa taki serwer obliczeniowy. Więc tutaj mamy 6 kart graficznych, które zamieniają nadwyżki energii na moc obliczeniową. I teraz tak jak samochód, którym poruszamy się na co dzień, potrzebuje paliwa, żeby jeździć, tak model sztucznej inteligencji, żeby mógł pracować, potrzebuje, no właśnie, mocy obliczeniowej generowanej przez te karty graficzne, przez ten serwer obliczeniowy. I my w zamian za to, że udostępniamy tą infrastrukturę technologiczną, tą moc obliczeniową projektom, które tworzą modele sztucznej inteligencji, jesteśmy wynagradzani za pomocą kryptowaluty danego projektu, którą możemy później wysłać na giełdę, sprzedać i zamienić na normalne pieniądze, takie jakimi posługujemy się na co dzień. Wiem, że to wszystko może brzmieć dosyć skomplikowanie, w szczególności jeżeli słyszysz to po raz pierwszy, natomiast ty nie musisz posiadać takiej wiedzy, żeby zamieniać nadwyżki energii na cyfrowe aktywa, ponieważ wszystkim zajmujemy się my w Kopalni Krypto. Więc jeżeli jesteś zainteresowany, masz na nadwyżki energii, skontaktuj się z nami i napisz w komentarzu, czego jeszcze chciałbyś się dowiedzieć.